Cześć, witam. A było tak. Sąsiad rozpoczął wykopki na swoim polu i y, zaproponował nam, żebyśmy sobie zebrali ziemniaków i może upieczemy w ognisku. No i całym hurmem poszliśmy na te wykopki. Zebraliśmy te ziemniaki, ognisko rozpaliliśmy i yy, tam kiełbaski, a przede wszystkim śpiewaliśmy, bo bardzo lubimy śpiewać, to znaczy ja, yy, nasi, my z Andrzejem, nasi przyjaciele i znajomi i rodzina, yy, często śpiewamy wspólnie. To są piosenki harcerskie, piosenki legionowe, a albo takie, które wszyscy znamy z młodości, typu Przeżyj to sam albo Chcemy być sobą. No i właśnie podczas tej, tej biesiady przy ognisku ktoś tu przyszedł na werandę i popatrzył, że tyle jest książek i mówi, co tam ostatnio możesz, może dostałaś, kupiłaś, co tam nam możesz opowiedzieć. No więc ja, jako że koszula bliższa ciału, zaczęłam od tej książki. To jest Paweł J. Sochacki, tytuł Cudze oddechy. Książka Barwione brzegi, rozumiecie, w trendach jest. Dlaczego od niej zaczęłam? Ponieważ uczyłam Pawła języka polskiego. I jestem z niego dumna, bo to już jest jego druga książka. Pierwsza nosiła tytuł Dusze niczyje i odniosła duży sukces, wyda- znaczy tak sprzedażowo-wydawniczy. W naszej bibliotece ustawiają się po nią kolejki. Akcja dzieje się, dlatego być może, że akcja dzieje się tu, w Międzyrzeczu i okolicach, a mianowicie pierwsza część to są Obrzyce. Szpital psychiatryczny, w którym to szpitalu w czasie wojny Niemcy zrealizowali okrutną akcję T, czyli mordowania pacjentów tego szpitala. W tle tych wydarzeń historycznych jest romans i... A teraz druga książka, poniekąd związana z pierwszą, bo mamy tu bohaterkę Ernę, która w pierwszej części też występuje, Stefanię i nową, to jest Oliwia, córka Erny. Minęło osiemnaście lat od zakończenia wojny, no i te trzy kobiety żyją w nowej rzeczywistości. Jak ich życie się potoczy, to jest Paweł Sochacki, Cudze oddechy. Akcja dzieje się właśnie w Międzyrzeczu, ulice Międzyrzeckie i w jednym z okolicznych P G R-ów. A jak wiecie, na ziemi lubuskiej było bardzo dużo P G R-ów, do których my jeździliśmy jako dzieci i młodzież ze szkoły na wykopki. Nie wiem, kto te wykopki pamięta, tylko ci, którzy jeździli. Bardzo lubiliśmy jeździć na wykopki. Dostawaliśmy wtedy bułkę z salcesonem albo z żółtym serem, kawę zbożową, a do domu można było sobie zabrać pełne siatki ziemniaków, z których mama robiła te placki ziemniaczane. To taka dygresja, a to Paweł Sochacki, Cudze oddechy.
Teraz prezent. Prezent od Bartka, czyli Nicponia Literackiego. Papryczka. Napisał Alain Mabanckou, afrykański Oliver Twist. Ten, Bartek omawiał ją na swoim kanale i bardzo mi się spodobała, no, no i by przysłał mi. Dziękuję Ci, Bartku. Teraz Ilona Wiśniewska i jej ym, reportaż. Ilona Wiśniewska mieszka w Tromsø na północy Norwegii i właśnie tam też rozgrywa się akcja tej kolejnej książki, bo co tam ja już mam? Białe, lód, yy, Ilona Wiśniewska, Heim na północnych wyspach. To jest historia o ludziach, którzy tam mieszkają, ale również o zwierzętach, a przede wszystkim ptakach. To jest portret ptaka mewy, J J się nazywa, który zaprzyjaźnił się z kobietą tam mieszkającą i przylatywał zawsze w to samo miejsce. Książka jeszcze nie przeczytana, tylko tak liźnięta, a więc północ. Jak wiecie, wolę te klimaty północne niż żar południa, więc tym bardziej będę czytała z przyjemnością książkę Ilony Wiśniewskiej Heim. Ujgurowie. Co wiecie o Ujgurach? Bo ja nic nie wiedziałam, a tu taka książka. Czekając na aresztowanie nocą, relacja ujgurskiego świadka z ludobójstwa w Chinach. Napisał Tahir Hamut Izgil, właśnie ujgurski pisarz. No to poważny temat będzie. A teraz, co, poważny, ale no ciekawy, bo yy, swego czasu, parę lat temu, na Booktubie wydawnictwo Oficyna rozsyłało booktuberom tę oto książkę yy, Węgra Miloš Banfi, yy, Trylogia Siedmiogrodzka policzone. Te lata minęły, a kolejnych tomów nie ma. Yy, wiemy, to był yy, Austro-Węgry, yy, upadek, czy tam coś, życie w Austro-Węgrzech. I znalazłam książkę o podobnym tema-, o podobnej tematyce. To jest chyba Austriak. Gregor, Gregor von Rezzori, Niegdysiejsze śniegi. Przepełniona nostalgią opowieść o schyłku Mitteleuropy, elegijny portret czasu i miejsca skreślony ręką austriackiego mistrza modernizmu. Historyczny moment upadku cesarstwa, ale też upadku rodziny. Tak opisuje, a jako że, mówię, tematyka podobna, a objętość mniejsza, oczywiście co nic nie znaczy. Zobaczę, o czym są te niegdysiejsze śniegi. A tak na marginesie, kto wie, co znaczy wyrażenie niegdysiejsze śniegi? Dobrze. A teraz dwa grubasy. Ta o Auguście Strindbergu. O Auguście Strindbergu.
O kurcze blade. Ale się wkręciłam sama, bo to jest o Auguście Strindbergu i ja myślałam, że to o tym drama... że to o tym dramatopisarzu, a to są kryminały. Finansista August Strindberg w poszukiwaniu spokoju sprowadza się małego nadmorskiego. Ojej. Jednak idyllicznym miasteczkiem wstrząsa zaginięcie. Czy wy, wam się to też zdarza? Że, no ale no bo ja rzuciłam tylko okiem nazwisko Strindberg i na dodatek August, to myślałam, że to będzie o tym pisarzu, a to są dwa kryminały. No sama się wkręciłam. Teraz nie mam na kogo zwalić już. To, to jest moja nieuwaga. No ale jak już mam, to zobaczę. Kristina Olsson, Sztur, nie, dobrze, Szturm i Lód. Może czytaliście. Ojej, ojej, ojej. No dobrze, lećmy dalej. Teraz się nie wkręciłam. Yy, powiem, że gdybym miała dużo pieniędzy i chciała kupić sobie obraz do domu, to na pewno byłby to obraz Marka Chagalla. Kocham te obrazy, kocham te fruwające kozy um, uko- ukochanych nad Witebskiem. Dlatego biografia Marka Chagalla, napisana przez Jackie, no trochę nazwisko trudne, Wullschleger, wydana przez wydawnictwo Marginesy, a więc poznam życie tego malarza e, żydowskiego z Witebska, który wielką karierę w Paryżu, to jest fragment jego obrazu. E, kocham te... O, jest tu jedno ciekawe zdanie e, właśnie o. Kiedy Matisse umrze, powiedział Picasso, Chagall pozostanie jedynym malarzem, który rozumie, czym naprawdę jest kolor. Ja też chcę zrozumieć. Wiem, wyczytałam, że jego muzeum jest w Nicei, natomiast w Polsce, w Muzeum Narodowym w Warszawie jest czternaście obrazów Chagalla, no więc wiecie, co wypadałoby. W każdym razie Marc Chagall, no tu się przynajmniej nie pomyliłam z jakimś innym Chagallem. Dobrze, teraz co? Mistrzowie opowieści o kobiecie. Od Virginii Woolf do Agnieszki Szpili. dwadzieścia jeden opowiadania dwudziestu dwóch mistrzyń i trzech mistrzów opowieści pochodzących z, dwa, z dwudziestu jeden krajów.
Właśnie o kobietach. Ta seria jest taka, co chwilę jakaś tematyczna się ukazuje. No i na koniec coś polonistycznego, dużego i grubego. Lidia Sadowska-Mokas, Słowa w ogniu. Literaci w Warszawie, tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, wydane przez Skarpę Warszawską. Pióro stało się bronią. Tak wynika z tej solidnie udokumentowanej, nierzadko odkrywczej książki, drobiazgowo przedstawiającej polskie piśmiennictwo w okupowanej przez Niemców stolicy. Porywająca lektura nie tylko dla literaturoznawców i warszawianistów. O, nie jestem ani jednym, ani drugim, a jeżeli porywająca lektura, to mam nadzieję, że mnie też porwie. No i to wszystko, co pokazywałam e, znajomym przy ognisku, e, kiedy piekliśmy ziemniaki i śpiewaliśmy. E, prośba o, do Was na koniec jest, oczywiście dyskutujmy na temat A. Wykopek, wykopków, wykopek. Czy braliście udział i następnie na temat y, śpiewu. Czy lubicie śpiewać y, gromadnie, czy w waszych rodzinach, wśród znajomych? Istnieje taki zwyczaj, właśnie jak mówię, wspólnego śpiewania. Chciałam tutaj dać próbkę moich możliwości, ale Andrzej mi kategorycznie zabronił. Więc posłucham go tym razem. Więc i oczywiście na temat tych książek, które tutaj zobaczyliście. Co o nich sądzicie, może czytaliście? No i ta, uch, o tym Strindbergu, moja wpadka. Ale jako kryminały może będą akurat dobre. Marketingowo bardzo dobrze pani i bohater to jest August Strindberg. Tak. No i taki wieczór przy y, ognisku był. Napiszcie o waszych wieczorach przy ognisku. No i ogólnie dyskutuję, dyskutujmy o jesieni. Dziękuję, do zobaczenia.